Dzisiaj rozbieranie dwóch mikrofali, więc będzie dwukrotna szansa na miedź, tak zwany technikusowski serwis pogwarancyjny. No i wydobędziemy sobie z tego miedź, aluminium i stal. Oczywiście zważymy to sobie, więc zapraszam do seansu. No idziemy sobie ważyć te mikrofale dwie. O, jeszcze wagę włączyć. Tak, jedna jest marki L G dziesięć jeden kilo, a druga jest marki Mora, a to chyba podobnie będzie ważyło. No, razem te dwie mikrofale mają dwadzieścia kilogramów. Zobaczymy, ile da się wyszarpać kasiury z tych dwóch mikrofal. Tak, tutaj to sobie odłożę chyba na bok. No i od razu idziemy zdjąć te góry. Z jednej tu już jest blacha, stal i druga mikrofala to jest już też stal. Tak. Teraz idziemy sobie to wszystko wydostać. Przed rozbiórką zawsze musicie wyładować kondensator. Kondensator się znajduje tutaj. No i wystarczy tylko połączyć kontakty. No i żeby zapobiec walnięciu prądem. Tak. Najpierw jedna, potem druga. No. Tak, tu mamy sobie na śrubeczki.
Kabelki do kabelków. Tak. Teraz idziemy sobie dołować jeszcze transformatory. Tak. Trafo już tutaj lata. Potem sobie zweryfikujemy, jaki to był transformator, czy alu, czy miedź. Oczywiście to jest z marki L G transformator. Ja to pykniemy tutaj. Tak. Jedno trafo jest. Tak. Teraz jeszcze wiatrak i magnetrony. I jeszcze kondensator. Przyjmie tutaj. Kondensator jakiś jest przymocowany. Tak. Z magnetrona. Tak. Mamy magnetron. Wydostanięty. Jeszcze te płytki i te głupoty.
Jeszcze wentylator tam jest. Wentylator. Kurde, gdzieś mi to zgubiłem bita. Tak, to jest też miedź w tym wentylatorku. Tak. Nasz plastik. No. Tak. Tutaj jeszcze płytka z bezpiecznikiem. Żarówka chyba będzie dobra. Tak. Żarówka chyba jest. No zobaczymy. Stal. Tak. Wentylator.
I kondensator. Tak. O, te płytki sobie szybko odrobię. No i płytka została bardzo szybko odrobiona. Raz. Jeszcze silnik. To tu już stal. Silnik krokowy. W tym też jest miedź. Tak, silniczek krokowy. No jeszcze tutaj te plastiki. Kabelki się wysypały z wyłącznikami. Jeszcze tutaj drzwiczki sobie odrobię i będzie gotowe. Tak, ja mam jedną mikrofalę kompletnie rozebraną na stal. No tylko tyle plastiku. No i idziemy od razu na drugą. Oczywiście będzie podsumowanie, ile tych spraw z tego wyszło. Nie bójcie się. A to jest mikrofala, mikrofala marki Mora. To pierwsza była L G, a teraz jest marki Mora. To jest znowu stal. Wszystko takie podobne jest do rozbierania, więc wziąłem te szczypce. Tak, szczypce, szczypce. Tutaj transformator. A dobrze widać czy nie? Nie dobrze widać.
Tak. Tak. Tutaj jest kondensator wyładowany już. I to znowu ku kondensatorom. Tu znowu stal. Stal. To jest wszystko podobne wszędzie. W mikrofalach to jest wszędzie to samo. Oczywiście na koniec sobie zweryfikujemy, jakie te transformatory były. Czy to było miedziane, czy nie. Drugi transformator. Tak, teraz te bebechy chyba tutaj z boku. Elegancki serwis pogwarancyjny, nie? Tak, kondensator sobie odłączymy. Co nie idzie? Ale pójdzie. Tak. Uff. Magnetron teraz. Nie wiem, czy dźwięk dobry albo nie. Chyba tylko wkrętarkę słyszycie, nie? Tak. Kolejny magnetron jest tutaj na świecie. Tak. Podłączamy kabelki. Tak. No i idziemy dalej. Tutaj teraz te głupoty. Masa śrubek w tym jest. To jest jeszcze taki dzwoneczek. Słyszycie? Kurwa, co?
Tak. Tak, tutaj ta płytka wyszła. Fajnie. To z tym się będę chyba i na indziej bawił. Z tymi głupotkami. No ale tutaj już plastik. Śrubek do śrubek. To jest obraz jakiś mizerny, nie? Obraz się ostry, nie ostry. No i teraz lepiej, nie? Tak. Tutaj coś takiego. Te sterowania. Tutaj jest dzwonek. No i to będzie gdzie indziej rozebrane. To jest znowu żarówka. Cyk, pyk. Kolejna żarówka. Tutaj z dolnej strony mamy silnik krokowy. Na jeden śrub, kurde. Trzymie. Kolejna sprawa. O. Drzwiczki się same odrobiły. Tak. Tutaj teraz ten wentylator. Tak. Klikniemy, bo i tak ktoś już kabel uwalił. Jeszcze ten wentylator. No to już jest skorupa. Naga skorupa. Wentylator jeszcze. Czekajcie, bo będzie weryfikacja, czy to było aluminium, czy nie w transformatorach, bo to transformatory to ogólnie fajna sprawa. Tak. Kolejny wiatrak z miedzianą cewką.
To już praktycznie tylko plastiki i płytka. Tak. Płytka do płytek. To też sobie zostawię te przełączniki. No. Jeszcze te drzwiczki. Tutaj jest stal tylko, to jeszcze muszę, kurde, jakoś wykombinować, bo to jest szkło. To pauza. Tak, drzwiczki, już plastik poszedł. No i teraz tutaj to jakoś wyłupać z tego. Są takie zawleczki, ale myślę, że to pójdzie bardzo łatwo odrobić. Tak. Tak, to już plastik. I jeszcze rękojeść została. Stalowa chyba. Gówno plastikowe to. <laughs> Dobra, do plastików. Śrubki do śrubek. Tak. No i to tu już stale, jeszcze taka folia tutaj jest. Czy dam radę, kurde, to zrobić? Nie, tam pierdolę tą folię, teraz już nie będę to rozbierał. Tak. Mamy drugą mikrofalę rozebraną. Te rączki to zazwyczaj nie przeszkadza nikomu. Tak. Stal.
Stal. Jeszcze. Stal, tak. Więc mamy wszystko rozebrane. To, co chcieliśmy. Posortowane na stal. I teraz to nam tam wyleciało, będzie weryfikacja. Dwa magnetrony. Dwa transformatory. Takie bardzo fajne oto. Dwa kondensatory. I dwa silniczki krokowe. W tym też bywa miedź. No i jeszcze dwa wiatraki. W tych, tych cewkach też jest miedź. No oczywiście tutaj w tym też. To są takie złe. A teraz weryfikacja, czy jakie tam były te transformatory. Czy aluminium, czy miedź. Tutaj jest transformator z tej L G. To więc poskrobiemy. Jest miedź. No tutaj w tym drugim, no to nie było L G, to było tylko chyba ten, e, Mora. Ta druga. Aluminiowy. Aluminium i aluminium. Więc aluminiowy transformator. Teraz idziemy na drugi. Popatrzeć, co w tym drugim. No, jedno zwoje aluminium, a drugie zwoje wygląda na miedź. Jest miedziane zwoje. Rzadko się zdarza, tak, jest miedź. Świeci się miedziano. Choć to tutaj nie widać, ale jest miedziane zwoje. Więc pięćdziesiąt na pięćdziesiąt alu i pięćdziesiąt procent miedzi. Tutaj w tym drugim, w tym L G, w tej mikrofali. I tu jest sto procent aluminium. Tu jedno zwoje aluminiowe, drugie zwoje miedziane, jedno zwoje aluminiowe, drugie zwoje aluminiowe. Więc co? Więc była miedź. Rzadko się zdarza. Nigdy jeszcze nie trafiłem obydwa aluminiowe zwoje, jako tutaj w tym. Więc będzie rozbieranko. Oczywiście kiedyś tych transformatorów mam jeszcze jedną taką dużą mikrofalę, więc będzie trzy za jednym ciosem rozbierał i wy zobaczycie, jak szybko to można rozebrać bez użycia szlifierki kątowej. Tak.
Magnetrony oczywiście też będą rozebrane na miedź, bo to jest rdzeń w pośrodku, magnesy. Wszystko to będzie jeszcze porozbierane. Troszeczkę kabelków wpadło. Tutaj może nie widać, ale tutaj będzie widać. Dwie żarówki. Chyba sprawne. No i co, jeżeli się podobało, zostawcie tu coś po sobie. Jeszcze możemy sobie zważyć ten transformatory. Aha, jeszcze stal. Musimy, muszę zważyć sobie. Kurde, zapominam ostatnio jakoś. Nie jest tak źle, jak się wydawało. Jedno trafo było z połowy miedzianej. A więc teraz ważenie stali. Tak, mamy wyzerowane zegary. No, jedna ta skorupa waży nam kilo osiemset pięć gramów. Dodajemy tą drugą skorupę z tymi bebechami i razem osiemset trzy kilogramy stali po zero osiemdziesiąt. Jest sześć złotych zarobione. Uwaga, tylko za stal z tych dwóch mikrofali. Aha, jeszcze to wiatrak się wpieprzył. Dwie mikrofale stalowe. No, wartość, kurde, nie widać. O, jakoś się to chce. No, teraz widać. sześćset sześćdziesiąt sześć złotych. O kurde, diabełski numer za stal. Tak, stali było osiemset trzy kilogramy. No jeszcze sobie zważymy chyba te dwa transformatory. Jeden to był ten, to jest ten miedź i aluminium. Ten ma trzy przecinek cztery kilogramy. No a ten drugi, aluminiowy, aluminium, aluminium, ma trzy przecinek dwieście dwadzieścia kilogramów. No dobra. Oczywiście fajnie wpadło dzisiaj z tego, z tych mikrofalów. Ja trochę miejsca potrzebuję więcej, więc musiałem to rozebrać. No i co, fajne sprawy dzisiaj wpadły. Oczywiście wiatraczki też będą kiedyś rozebrane. To jest cewka miedziana w tym. No i takie te pierdołki to się kiedyś będę z tym bawił. W silniczkach krokowych też jest miedź. Więc co, jeżeli się podobało, dzisiaj zarobek sześć złotych, plus jeszcze wpadnie na pewno tutaj z tego metali kolorowych. A jeszcze śrubki zapomniałem dodać, no tyle śrubek. Więc co, więc zostaw co trzeba, wiesz co masz robić. Cześć.